Cześć, witam na kanale TechPC. Będzie dzisiaj serwisowo. Jak widzicie, już troszkę laptopa rozebrałem. Rozbierałem, bo czekałem na części. Zaraz wam wszystko wytłumaczę, co, jak. Jest to Lenovo G50. Poprzekładamy sobie na razie gdzieś tu te rzeczy, albo tu sobie będziemy dawać. Jest to laptop Lenovo G50, jak mówiłem. Może tak, gniazdo zasilania. Nie wiem, czy będzie widać ładnie. To gniazdo zasilania, albo czy inaczej, to co z niego zostało. Tu mamy wtyk. Przyszło już mi nowe. Oczywiście nie szło ładować laptopa. I kolejną rzeczą, która wymaga mojej interwencji, muszę to robić bardzo delikatnie, żeby nie ułamać płyty, są wyłamane zawiasy. I to dosłownie wyłamane. Zaraz patrzcie się, co się dzieje z płytą. Jak płyta pracuje. Jak płyta pracuje, to jest po prostu śmiech. Będę może już to zamykał. Jakiś zdolny fachowiec zanitował ją. A czekaj, bo nie będziecie tak widzieli. O, tu są nity, widzicie? To zanitowany plastik rozwalony. Będę to próbował jakoś wyrozkręcać, złożyć do kupy. Może się uda. Ojejciu, ojejciu, ojejciu. Dobra, powoli musimy to zamknąć. Zamówiłem samą dolną obudowę, bo touchpad wszystko jest ok. Najgorzej mamy z dolną obudową. Jak mówię, no śrubek, tu mam część śrubek, ale śrubek brakuje multum, po prostu multum. Będę musiał jakoś dobierać te główne, większość tych podstawowych, tych co trzymają płytę i obudowę są, no ale zresztą jest problem. Aha, ta się chyba z tego co pamiętam nie chciała odkręcić. Dobra, tu chyba mamy wszystkie, bo mówię wam, ja to tak sprawdzałem, wypiąłem ze swojego Lenovo testowego, taki mam taki po prostu na, że tak powiem, na części. Spasowało gniazdo zasilania, podpiąłem, sprawdziłem. Laptop o dziwo działa.
Także co? Oj, przepraszam. Muszę uważać z tej strony, zwłaszcza jak jest płyta główna, bo iż, ponieważ ależ cały laptop pracuje.
I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
O, musimy teraz to wyciąć. Od razu wyczyścimy, popatrzymy, co tam się dzieje w środku. To dajemy tu. Musi być tak, bo inaczej mi to wszystko rypnie. Dobra. Tu.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.
Dobra.
My love.
Jezus, popatrzcie się, co tu się dzieje. Jaki tu jest syf. Dobra, jeszcze potrzebujemy wykręcić. Potrzebujemy wykręcić tu. To mamy co gwiazd. Tak, i potrzebujemy wykręcić tu. Słuchajcie.
Klawiaturę wyczyścimy zaraz. I teraz tak, to możemy położyć sobie tu. Łyczka kawy. Czekajcie, muszę sobie wziąć, które to było to. Nawet jeszcze nie patrzyłem, czy to przyszło to, co ma być. No dobra.
Right now. Don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna
Dobra, ja wam powiem, ile co wyszło. 50 zł obudowa i 11 zł nowe gniazdo. Zaraz to porównamy, czy wyszło tak, jak ma być. Tu mamy stare. Tu mamy, no. Aha, tu już mamy nawet nity jak trzeba. Tu nie było, widzicie, nie wiem, czy tak zobaczycie. Aha, czekajcie, o, muszę dać tak. Czekajcie, to było jakoś, kurde. O, może tak spróbujemy. Widzicie, tu co idzie ta kostka i ten bok cały tutaj. Są już dwa nity przygotowane do dokręcenia śrubek. Tu oczywiście wszystko było wydarte. Analogicznie mamy z drugiej strony. Tu już nie mamy. Tu tak samo nie mamy. No i tu oczywiście pęknięte. Ale z tego co widzę, jest 1 do 1. Także nie oszukali mi, przysłali mi to, co chciałem. Tu się wszystko zgadza.
Feel your energy when our eyes touch, so familiar deep inside, like you were already mine. Surreal to me, how you make me feel wild and calm at the same time. Never felt so alive. Thought I was crazy.
See until I reached out and saw your hand there waiting for mine, like the stars had all aligned. I lay beside today, tonight, your vibe, desire, our eyes on fire. And I breathe your aura, can I leave your aura? You have me like gravity. You don't have to try it, it's just like a magnet. You have me like gravity.
Zobaczmy, czy to wszystko pasuje jak trzeba. Chyba tak. Chyba jest ok. Dobra, czekajcie, głośniki mogę sobie już wstawić w sumie. Dobra. I ten idzie. Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, gniazdo mamy. Odkładamy teraz to i bierzemy się za to. I bierzemy się za to. Tylko
'Cause where I go, I'm going home, even though what we've done was only seconds ago. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the Darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky.
Ech, tak, zapomniałem o tym cholerstwie, jasna mać. Ech, widzicie? Zapomniałem tu wrzucić gwinty. Oj, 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 oj. Sięgnie mi z tej tutaj. Jak przysuniemy, to mi sięgnie. Pierdolę wszystko i leci wszystko. Wejdź. Dobra, jestem z powrotem. Będziemy teraz próbowali to lekko podgrzać.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky.
Ten jest za krótki, potrzebujemy jakiś długi. Może ten stary by podszedł. O, teraz coś z tego będzie, mam nadzieję. Tylko wiecie co, ja może bym sobie pierw sprawdził. Czekajcie, wam podniosę kamerę, przestawię z powrotem, gdzie była.
Tak, kurwa, niech leci mi to wszystko już. Niech to dobija. Jedna mama to. Ach, czekajcie, tu około. Lutownicę możemy dać do góry już z powrotem, żeby nam nie przeszkadzała. I wiecie co, spróbujemy. Zobaczymy, czy się odpali, nie? Bo tak będę skręcał, skręcał i za chwilę coś będzie nie tak i będę od nowa skręcał. A tak to zobaczymy, czy to trybi. Nie wiem, czy coś tam będzie widać u was. Ale coś się włącza. A, bo dysku nie mamy, to klawiatura działa, działa. Dobra. Trybi. Skoro trybi, to możemy go skręcać dalej. Tylko coś chyba CD-ROMa, żeby to wzmocniło nam wszystko. I spróbujemy gadzinkę odpalić. Zobaczymy, co się stało. Tyle roboty, kurde, przy takim gównie, ale mówię, no 70, nie, 50, 70 zł wyszły chyba części. Obudowa plus gniazdo zasilania, także to jest taki, no nie jest taki zły. Także jeszcze opłaciło się go robić. Dysk już słyszę, że się ładuje. Zaraz zobaczymy, czy touchpad chodzi. Ajejku, jejku, jejku. No tam coś widzicie pod takim kątem, bo światło mamy.
Jeszcze myśli. Myśli, myśli, myśli. A mi tego prześwietla. Nie, ta Logitech to zaczyna głupieć powoli. Dobra, touchpad jest. Pokazuje nam się wszystko. Zamkniemy, jeszcze sprawdzimy baterię. Czy na baterii będzie szło. Tylko najgorsze, że tu jest bez wentylatorówka. Nie, wiecie co ja zrobiłem? Nie podpiąłem chyba głośników z tego wszystkiego. Przecież mnie trafi szlak. O Jezus Maria. Dobra, jak widzicie, laptopik wyczyszczony. Góra, tu odpalimy sobie jeszcze, znaczy pokażę wam jeszcze. O, ustawimy sobie. Opa. Tak sobie laptop wygląda po wyczyszczeniu. Co się dało, jest wyczyszczone. Nie wiem, ten ekran nam będzie wbijało pewnie. Komputer nam się ładuje, no nie mamy hasła, no to nie wejdę wam dalej. Sprawdziłem na swoim dysku i wsio działa. Net jest, dźwięk jest, grzać się nie grzeje, że tak powiem. Jak widzicie, bateria nam już wykrywa. Ja się trochę poładuje i jutro leci do klienta. Bo dzisiaj niedziela, to ciężko by było wysłać. No, nie będzie widać, dobra. No to co? Z tego, że ujęcia, dzięki za oglądanie, troszkę, że tak powiem, mały młyn był z nagrywaniem, no ale chciałem coś innego wrzucić. Troszkę było zabawy, troszkę mojej nieuwagi odnośnie głośników, nie podpiąłem sobie wtyczki, no ale wystarczyło tu delikatnie podważyć dół i tam jest gniazdo wtyczki, wystarczyło wpiąć i gotowe. No to co, dzięki wielkie za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się, cześć, hej.